Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj wracamy do roku 2010, a dokładnie do serii Atlantis. Przed wami Głębinowy Potwór. Zobaczyłem na Allegro, że jest masa tych zestawów z Atlantis, dokładnie właśnie tych, w liczbie mnogiej, bo jest ich mnóstwo. I zobaczyłem, że Mikrus24 sprzedaje to po 70 zł. To jest najniższa cena na Allegro, więc jeśli chcecie mieć taki zestaw, to kliknijcie sobie w promoklocki w opisie i znajdźcie najtańszą ofertę na Allegro, bo tych zestawów jest więcej, są droższe, ale Mikrus to w ogóle wrzucił w inną serię, nie w Atlantis, chyba tylko w pozostałe. No i okej, może tylko jedna minifigurka, ale 9-letni zestaw z dość sporą ilością klocków, naprawdę spoko. Pudełko miało nie być uszkodzone, po prostu się lekko wgniotło, bo z tego co widziałem, to InPost jakoś tak mało delikatnie potraktował karton, w którym to przyszło. Więc zakładam, że te zestawy nie były w żaden sposób poobijane i uszkodzone, tylko to był problem tego typu, że jak do mnie to zamówienie dotarło, to niestety karton ten zewnętrzny był zagięty i stwierdziłem, aha, będą problemy. No i są. Znaczy, jeśli to jest dla was problem, bo dla mnie nie. Już widać, że klej tutaj mocno przywarł do kartonu. Już to tak jakoś delikatnie nie odchodzi. Dobra, wywalę te śmieci, które tu powypadały. Wyciągnę worki. Ile ich jest? O, są i naklejki. O, są i okulary. Wow, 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 wow. Co to się podziało? Moi drodzy. Jakie czaderskie okulary 3D. To są te okulary wykorzystujące starą technologię, czyli mamy obraz naniesiony w płaszczyźnie jednej oraz takiej płaszczyźnie niebieskiej i czerwonej, żeby wywołać efekt 3D. Naprawdę spoko. Nie miałem tego wcześniej w rękach. Będę się zaraz dowiadywał, jak to wygląda, jak to w ogóle działa. Zobaczmy w sumie teraz, bo przecież skoro już to otwieram. Ja pamiętam, jak byłem mały, miałem lat może 4, to w pierwszej połowie lat 90. były w Polsce takie magazyny jak Dinozaury i tam w każdym numerze był plakat z dinozaurami i zakładało się okulary 3D, tak się widziało przez nie. Dobra, okulary są po prostu z grubszego kartonika. Tutaj mamy zdjęcia wszystkich tych zestawów. Czy jest też instrukcja korzystania z okularów 3D? Bo to mnie najbardziej interesuje. A, okej, to po prostu była aplikacja, więc można sobie ich poużywać do aplikacji. Ale fajny dodatek, że coś takiego się pojawiło. W ogóle też na tym zestawie jest informacja, że to jest edycja limitowana. No i tak jest limitowana, że 9 lat po premierze możemy to kupić. Mało naklejek, raptem 8, więc całkiem niewiele jak na dość dużą ilość klocków, tak szczerze mówiąc. Instrukcja sporych rozmiarów. Już widać, że też lekko nadgryziona zębem czasu, już czuć takie zmatowienie papieru. Trochę chyba jakby Zaczęła farba puszczać. Tutaj mamy zdjęcia pozostałych zestawów z serii Atlantis i było ich naprawdę sporo, ale okej, dzisiaj interesuje nas ten zestaw. Worki są dwa. Tutaj jest tych elementów mniej, z tego co widzę chyba raczej tutaj składa się ten skuter, a tutaj składamy głębinowego potwora, sporo elementów. Dobra, nie będę przeciągał, idę budować, bo naprawdę ten zestaw mnie interesuje. No, ten gość w łodzi naprawdę musi mieć sporo odwagi, skoro szuka Atlantydy i przy okazji natknął się na takiego potwora i zamiast uciekać, to jeszcze próbuje stawić mu czoła. Za chwilkę oczywiście obejrzymy sobie zarówno łódź, jak i konstrukcję tego głębinowego stwora. Zobaczymy, co w nich jest ok, co jest do bani i też pewnie będziemy trochę narzekać, no bo wiecie, to jest takie normalne, że trzeba znaleźć jakieś wady tych zestawów. Łódź jakiegoś wielkiego szału nie robi, ale nie jest taka zła. Natomiast ma kilka rzeczy, które wymagają poprawy. Na pewno ja tutaj jakimś skosem bym to zabudował w taki sposób, żeby to się nie rozpadało, bo zobaczcie, mamy tutaj zawias, który jest takim wykończeniem stykającym się z hełmem naszego nurka, a tutaj na zwykłych trzymaczach są po prostu zamontowane te miotacze harpunów. To zdecydowanie jest do poprawy, bo wydaje się zbyt kruche i w trakcie zabawy może się rozpaść. Tutaj mamy takie miotacze pocisków, to jest oczywiście coś, co dobrze znamy choćby ze Star Warsów. Sam przód wygląda ok, tutaj mamy jakieś elementy bąbelków, jakieś światła, oznaczenia też modelu tej łodzi podwodnej. Zmieniłbym zdecydowanie sterowanie, tutaj bym po prostu wstawił jakiś element, który imituje komputery. Niestety ta gałka wygląda bardzo biednie. I szkoda też, że ten silniczek czy turbina jest tylko z jednej strony. Gdyby zrobić dwa takie elementy, moglibyśmy sobie to rzeczywiście realnie kręcić i dawać jakiś sensowny kierunek płynięcia tego pojazdu. Niestety w takiej formie to wygląda trochę biednie i jest trochę pozbawione logiki, ale ogólnie nie wygląda to jakoś dramatycznie. Ten stwór to naprawdę niezły pasztet, zarówno wizualnie, jak i konstrukcyjnie. Za chwilkę powiem wam, co mi się w nim nie podoba, no bo najpierw może powiem, co mi się podoba. Przede wszystkim te elementy. Mamy ich aż 7, one tutaj mają taką imitację jakby łusek, naprawdę są spoko. Mamy też masę tych takich zielonych macek, na ogonie również, więc naprawdę to może być przydatne. Ale tutaj już zaczynają się pierwsze problemy. No bo samą konstrukcję, sam szkielet tego potwora robimy na takim prostokącie i niestety prostokąt jest tutaj widoczny od spodu. To coś niebieskiego, to czerwonego, to zielonego, to żółtego przebija cały czas ze spodu i brakuje tu konsekwencji, bo jeśli Lego robi coś takiego, że kolorowe klocki wkłada do środka, to stara się robić to w taki sposób, żeby to nie było widoczne. No jak widać 9 lat temu niestety bywało to widoczne. Tutaj jeszcze mamy ogromny prześwit na brzuchu, więc naprawdę wygląda to słabo. Te naklejki w ogóle są pozbawione trochę sensu, ale fajnie wykonane zostały kończyny, zarówno tylnie, jak i przednie. Tutaj fakt faktem bym wrzucił jeszcze jakiś skos, żeby trochę te study zakryć, ale jest w porządku. Zobaczcie, jeszcze można sobie tymi pazurami pokręcić. Przednie kończyny są obrotowe, dodatkowo tutaj możemy sobie jeszcze w pełni sprawnie, tak chwytnie coś złapać do tego wielkiego pazura. No i głowa mi się nie podoba, niestety. Ona trochę mi się kojarzy z bazyliszkiem z wielkiej sali w Hogwarcie. Mamy oczy zrobione z kogutów, mamy też tutaj jakieś kły. I ta głowa to ni to żółw, ni rekin. Samo cielsko trochę kojarzy mi się z bobrem czy z piżmakiem. Na pewno z jakimś takim wodnym gryzoniem i to trochę psuje odbiór, bo to wiecie, ma być coś strasznego, głębinowego z Atlantydy, starożytne, mityczne. No a wydaje mi się, że to jest właśnie taka nutria albo coś równie pokracznego, co możemy znaleźć na jakichś bajorach w Polsce. W zestawie znalazła się tylko jedna minifigurka i pierwsze skojarzenie, jakie z nią miałem, to to, że te skafandry wyglądają zupełnie tak samo jak skafandry kosmonautów w City, tylko po prostu to ma inne kolory, no i przesłonka jest transparentna, a nie złota. Co do nadruków na torsiku, są całkiem ok. Tutaj mamy jakieś rury, tutaj trochę sprzętu, tutaj logotyp z takim trójzębem, z tyłu jeszcze więcej takiego fajnego orurowania. Buźka z tyłu również bardzo mi się podoba, taki kilkudniowy zarost i bardzo zmarnowana minka. Z przodu na pewniaka wygląda o wiele lepiej. No i fajny jest ten element właśnie z takim żółwiem wodnym, bardzo ładnie wyglądają te symbole Atlantydy, czy co to tam jest. O, i się jeszcze przewrócił. I jeszcze tak dla ciekawskich, elementy zapasowe w tym zestawie to nic ciekawego, dwa kły i trochę bibelotów. Czy polecam ten zestaw? Wydaje mi się, że tak, mogę go polecić, ale tylko dlatego, że kupiłem go za 70 zł z darmową wysyłką, bo skorzystałem ze Smarta. Po prostu udało go się w takiej cenie znaleźć na Allegro, no i jest. Natomiast gdybym go miał kupić w cenie, nie wiem, 120-150 zł, to oczywiście bym sobie to odpuścił, ale jako fajna ciekawostka, też możliwość otwarcia 9-letniego zestawu, jest to w porządku. Mamy tutaj ciekawe elementy, które mogliście sobie zobaczyć. Mamy choćby figurkę jednego z tych bohaterów podwodnych serii Atlantis, no i jakby nie patrzeć, taki fajny artefakt w postaci tych okularów 3D. Nie wiem nawet, czy można je teraz wykorzystać. Fakt faktem, w instrukcji gdzieś tam była taka grafika. Założyłem okulary i chciałem zobaczyć, czy coś więcej dostrzegę, ale dostałem tylko i wyłącznie oczopląsu, zaczęła boleć mnie głowa, więc no nie wiem, zakładam, że to się nie przeterminowało, ale założenie, że to powinno działać, było chyba takie, że właśnie działać powinno, a nie działa. Więc cóż, jeśli macie jakieś zestawy z Atlantis, to spróbujcie zobaczyć, czy te okulary jeszcze działają. W moim przypadku niestety tak nie było, ale ogólnie fajna rzecz do zobaczenia, pobawienia się. No i to właściwie tyle, więc jak nie jesteście takimi totalnymi klockowymi freakami, to możecie sobie ten zestaw odpuścić. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!